Spokojna do niedawno miejscowość Chróścina. Opolska kiedyś, teraz Chróścina. Między Brzoskami a Mechnicami. E, mam nadzieję, że nie będzie wam na chwilę przeszkadzały taki dźwięk. Najpierw sprawdzamy moc Husqvarny, którą dzisiaj pokazywałem, e, w celu, żeby było wiadomo, ile to ma mocy. Później będziemy oczywiście blokować. E, ma wyjść około trzydziestu pięciu kilowattów. A zasada jest taka, żeby nie obniżyć o więcej niż o połowę, to pierwsze, a po drugie motocykl oczywiście nie może mieć wyjściowo mocy nominalnej więcej niż siedemdziesiąt kilowatów. Koszt takiej homologacji, zmniejszania mocy, żebyście mogli legalnie jeździć na kategorię A dwa, przypomnę, od osiemnastego roku życia, to od tym roku tysiąc osiemset złotych, ponieważ zmiany weszły również na stacjach diagnostycznych, droższe przeglądy rejestracyjne, a teraz, żeby zmienić, e, każda zmiana konstrukcyjna, wymiana w-, wymaga, e, obowiązkowo, e, badania okresowego, pomimo tego, że pojazd ma ważne badanie techniczne.